Oh. Słuchajcie, nie, nie do uwierzenia jest, że to jest pierwszego stycznia, słuchajcie, jest dwanaście stopni ciepła, a ja wpadłem na szalony pomysł, żeby przed ósmą rano wsiąść na rower i przejechać się po mieście. Myślałem, że będą pustki takie jak w zeszłym roku, ale w zeszłym roku yy, była potworna zima chyba wtedy. Było z minus dziesięć. A w tym roku, słuchajcie, jest cieplutko. Normalnie nie, nie do uwierzenia. Jakby tak każda zima wyglądała, to by można było jeździć cały rok. W zeszłym roku były kompletne pustki o tej porze. Nikt nawet nosa nie wystawił, a teraz ludzie do kościoła gdzieś jeżdżą. Nie no, rewelacja jest. Dobrze, a poza tym, że strasznie wieje, to nie dzieje się nic takiego. O, na spacer z pieskiem.
Myślałem, że w tym roku uda mi się nagrać takie pustki jak w zeszłym, ale, ale niestety ludzie wychodzą. Myślę, że tu spora zasługa pogody. Rękawiczek nawet nie zakładałem, bo tak jest ciepło, że, że te ręce nawet nie, nie przemarzają. O, przejedziemy koło komisariatu. Może ktoś się rzuci za mną w pogoń. Nie. Nie są mną zainteresowani.
No właśnie. Kot czarno-biały idzie w stronę sądu. Kawki hałasują. W nocy były nieźle przepłoszone. Przez fajerwerki latały jak oszalałe. No to życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Żeby ten rok rowerowo się udał. Był lepszy od poprzedniego. No i czego tam sobie jeszcze życzycie. Cześć.